Mam już dość tych pizd, nie bądź taka beksa, chcesz zarabiać, to zarobisz tutaj w łeb.
Siekiera motyka, baba goła, Marian Paździoch to pierdoła. Siekiera motyka, bum cyk cyk, Marian Paździoch stary pyk. Siekiera motyka, smętna bajka, u Paździocha miętka fajka. Siekiera motyka, małpi wuj, Marian Paździoch to jest chuj!
Ziomuś dranie tak mają i w tym tkwi cały sęk. Nie wiedzą, co to lęk, życie biorą na węch. W jednym ręku kieliszek, w drugiej pieprzony skręt. Ej dziewczyno, o Boże, ale ty to masz wdzięk. Chodź do mnie na gangbang, to przetrzepię ci futro. Ty naprawdę myślałaś, że odezwę się jutro? Nie pisz mi es em esów, że ci tęskno i smutno, bo mam w chuju to wszystko i odpalam dziś z wódką. Widzę cię jak przez mgłę, w sumie i nic poza tym. Próżno szukać duładu z wersów Desideraty. Znowu dzwoni kudłaty, w tle słyszę, że tam ćpają. Utwierdza w przekonaniu, że dranie to tak mają. Na okręty to samo, ciągle alkohol w ustach, nadużycia, skandale, no i te cudzołóstwa. Powinienem z tym skończyć, ale weź mnie namów. Tęż to sto nieodłączna część życiowego planu.
Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak. Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak.
Ej mamo, przypał, niosę łzy, a nie radość. Dranie tak mają, wita flaszka pita rano. Pół litra, chciałaś prawnika, co zarabia siano. Masz typa zryta psycha, wątpliwa moralność. Lubię upić się na chemii z Bacha i Maklaka. Drogę do domu zgubić, po paru dniach wracać. Tak często fizjologia wygrywa z człowieczeństwem. Nie kłam, że lubisz tańczyć, w klubach myślisz o seksie. Dziewczyny wolą róż, brąz, zostawią dla ćpunów. Zabawy na Piesiewicza, ślepota od świateł klubów. Tu chłopaki nie płaczą, czasem za nich płacze wódka. Gada się o polityce, o biznesach i o dupach. Pieprzyć głupie maniury, podróby Louis Vuitton. Na kacu przenoszę góry, choć mogę kurwić na los. Z reguły nie ma kultury, gdy w kluby idziemy w sztos. Kurwy niech patrzą z góry, z natury taki nasz lot.
Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak.
Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak.
Okej, chcieli mnie na track, mieli moje dwa, cztery miałem sam. Widzieli mnie w Lucky Dice, więc jestem, jestem. Sztuki chcą mnie znać i póki lecę jak brat, do buzi jedynie brać. Możesz hater, hater, nie wiem, tak jak ty masz spojone. Ja wcześniej miałem nic, więc tym koniec, bo dziś robię swoje. I już podjąłem tą decyzję, nie wracam. Wiem, że to egoistyczne, przepraszam, mam poprzestawiane. Kocham marihuanę i kiedy wchodzę w beat, beat, robię tak jak dranie. Więc nie mów mi, z kim powinienem trzymać. Jak mówią Koko, to nie chodzi o Chanel. Zmieniła się, nie wiem po co do mnie dzwonisz, jak mnie znasz, nie odbieram. Moja duma to skurwiela, to dostałem w genach. I nie oceniaj mnie, nawet nie jesteś ode mnie. Zrobię to na cały kraj, ty się wczuwaj z osiedlem.
Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak. Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak. Robię to na pochybel tym, którzy kopią mi powoli grób. Szukają sensacji, bo od dawna im nie stoi fiut. Ja tu zostanę, nawet jak mi nie pozwoli lud. Mówisz, jestem gwiazdą, a co to kurwa Hollywood? I co cię boli znów? To, że w metropolii już znają moją ksywkę, bo zdążyłem rozpierdolić już. Daj mi uzbroić w tusz, długopis to dla mnie nóż. W rapie jestem draniem, co cię zdmucha jak pieprzony guz. Dam ci miliony róż w postaci szalonych słów. Dranie grają rap i zgarniają za to plony znów. Nie szukamy łatwych dróg, drogi też szukają nas. Prawda płynie z naszych ust i to zawsze prosto w twarz. Twarz, my mamy tylko jedną i nie szukamy drugiej, bo w tym to całe sedno tkwi. Powiem jeszcze jedno ci, jak kasa cię kręci, że przyjaźń to dla nas sprawa życia i śmierci. Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak. Widzisz, dranie tak mają brat. Czy chodzi tu o życie, czy tu chodzi o rap? I choć przeciwko nam może być cały świat, strach i ogłada, widzisz, tego nam brak.
A Mary, Mary, ach piękna Mary, Mary. Człowiek jestem szczery, więc powiem ci bez ściemy, że pełnaś uroku, co noc mi dajesz spokój. Dotrzymujesz kroku, lecz nie chronisz od kłopotów, nie, nie twoja wina. Wiem, że wolność ci zabrano, poddano genetycznym zmianom, z obawą, że obudzisz nas swą sprawą, że odsłonisz prawdę całą, że rozkochasz Polskę całą, choć tu jesteś rośnie mało, bo Mary słodziutka, jasno-zieloniutka, łagodna w skutkach, jej wrogiem jest wódka. To sesemila, naturalna chwila, kleję i zawijam, do taktu się rozpływam tak, wciąż zakazana jest mama Juana. Traktuję z grana każdą ustawę chama, wiem, moja mała, i tak się odnajdziemy. Spotkamy gdzieś w plenerach, razem zrelaksujemy, bo
Daję ci moją słodycz tak od wielu lat, od wielu lat, od wielu lat. I dotykam cię łagodnie, kiedy ostro traktuje ciebie świat. Yeah, I, wiesz, ostatecznie ważne są twoje ruchy, liczysz się tylko ty, tylko ty. Jestem tu, by cię tulić, żeby odpędzać mroczne sny. Yeah.
Czasem kocham cię, czasem mam cię dosyć, czasem uspokajasz mnie, a czasem strzelasz fochy. Po wewnętrznej stronie żył czuję twój miękki dotyk, gdy przenika mnie twój oddech gdzieś pośrodku nocy. Hej, pozwalasz mi cieszyć się tym, co mam. Z tobą nigdy już nie będę sam. Napełniasz głowę światłem i snami, purpurowa mgła niech będzie z nami.
A Mary, Mary, pachnąca Mary, Mary. Ty powiedz mi, kochana, czemu ciągle chcą nas dzielić murami, kratami, wszelkimi zakazami? Za to, że na co dzień ze sobą przebywamy. Ty powiedz mi, kochana, czemu jesteś niedostępna dla każdego w kraju, zwykłego konsumenta? Jak to Holendra, no chodź do mnie piękna. Zrobimy to razem, wiem, droga będzie kręta. Poszukam spokojnego miejsca, by się zrelaksować. Po spotkaniu z tobą zawsze wolna moja głowa. O czym jest mowa dziś? Mówię, o czym mowa. Nikogo nie zabiłaś, wciąż chcą cię szykanować. Gdzie wolność słowa? Gdzie wolność jest wyboru? Nie ma tego, nie żyjemy w państwie pełnym chorób. Gdzie tu logika? Wszystkich chcą nas pozamykać. Nie obchodzi mnie to, dziś tobą chcę oddychać, bo
Daję ci moją słodycz tak od wielu lat, od wielu lat, od wielu lat. I dotykam cię łagodnie, kiedy ostro traktuje ciebie świat. Yeah, I, wiesz, ostatecznie ważne są twoje ruchy, liczysz się tylko ty, tylko ty. Jestem tu, by cię tulić, żeby odpędzać mroczne sny. Yeah.
Mary, John, FIFA, Bongo, Phyllis, ziom. Podklej bucha w tej chwili, kiedy wciągasz siwy dym do swoich płuc. Działaj tak, żeby wyszło ci na plus. T H C to moje drugie imię. Ci, co jarali z nami, wiedzą, że nie kłamie. Wielka morda, na mnie możesz liczyć śmiało. Ile by nie było, to i tak jest za mało. Kiedyś piątka na trzech, dziś dycha solo. Wilku, wilku jest poza kontrolą. Mój dealer nie ściemnia. Normalnych ludzi jeszcze jedno, hodowanie rąk nie brudzi. Najlepsze ziółka, filterek bibułka. Lubię, gdy skarbów pełna jest szkatułka. Często robię przerwy, żeby poczuć, jak to sieka. Nie tracę werwy, na nowe drzewka czekam. Jaram, jaram, jak stary rastaman.